No, jesteśmy mieszkankami Jedlni-Letnisko. Przychodzimy tutaj często na ćwiczenia przez cały okres letni, dwa razy dziennie nawet się nam zdarza. Spotykamy się tu z różnymi koleżankami z Wrzosowa, z Kolonki, z końca ulicy Słupickiej. Tu nawiązujemy nowe znajomości i nabieramy tężyzny. Ćwiczymy, jesteśmy z tego bardzo zadowolone, no bo wiadomo, że wchodzimy w wiek S K S i musimy te kości swoje rozruszać, żeby jak najdłużej nam służyły i nabierać kondycji. Za to wszystko jesteśmy bardzo wdzięczni panu wójtowi Leśniowolskiemu, Radzie Gminy. Bardzo jesteśmy tu zadowoleni, że mamy takie przyrządy do ćwiczeń i chcielibyśmy, żeby tu jeszcze bardziej ta nasza Jedlnia się rozwijała, żeby tutaj coraz więcej tych przyrządów było, żeby jeszcze tutaj nam pomagali w tym zdrowiu. I bardzo do Państwa apelujemy o to, aby Państwo oddali swój głos na naszego wójta Leśniowolskiego, bo to jest wspaniały człowiek, dobry gospodarz, dba o nas tutaj i bardzo proszę o oddanie głosu na pana wójta Leśniowolskiego.